Cześć, siemanko, witajcie w odcinku, w którym stało się coś wow. W sensie przyszło coś wow, bo stało się raczej nic, ale przyszło coś, co naprawdę... No zobaczycie to zaraz. Ja wiem, co przyszło, wy zaraz zobaczycie. Będzie to najdroższa i najlepsza karta w mojej kolekcji i na tym kanale, bo nie było chyba droższej ani lepszej. No i raczej długi czas nie będzie. Albo że coś uda się wypakować, jak wejdą jakieś fajne boksy z Kataru. No ale dobra. Ładnie zapakowane w pudełeczko, folię, elegancko. Wiecie, muszę tak to otwierać, żeby też coś widzieć. Powerbank. To jakiś gum. Nie no, zapakowane, patrzcie, perfekcyjnie. Tylko odwinąć sobie. <laughs> Nie no, to jest tak zapakowane, że z tym nie mogło się coś stać. Ja nie wiem, co kurier musiałby z tym robić, żeby coś się z tym stało. To jakieś w ogóle karty dostałem w gratisie. Spoko ogólnie. O, Zaniolo. Fajna sprawa. No i mamy tak. Z Golda Virgila van Dijk'a. Mamy również Chiesę. Mamy również Elite Messi. Bardzo fajna karta. No i patrzcie to. Kai Havertz 1, przepraszam, 5 na 10. Limit do 10, autograf Kaja Havertza. No wow, po prostu wow.
Dałem dużo za tą kartę. Myślę, że ją chwilkę potrzymam. Tych dostanę troszkę lepszą ofertę, to ją po prostu sprzedam. No co wam mogę powiedzieć? Karta jest w stanie idealnym i w takim też zostanie. No jest to najlepsza karta obecnie z najniższym limitem i do tego autografem w mojej kolekcji. Możecie dać znać, co o niej sądzicie. No jest to coś jakby, co rozwinęło trochę moją kolekcję, bo nie było jeszcze takiej karty. Mówię, mam nadzieję, że tych kart takich z takim niskim limitem i autografem będzie coraz więcej. No i co wam mogę powiedzieć? Na kanale nie będzie też tak dużo odcinków teraz, bo właśnie bardziej będę się skupiać na tych kolekcjach premium i też nie ma co za bardzo zbierać, bo top klasa mam prawie skończone, tam czekam jeszcze na chyba 2 czy 3 wymiany muszę zrobić i po prostu będzie top class zakończony. No ale co wam mogę powiedzieć? Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej karcie. No według mnie jest to coś nadzwyczajnie po prostu wow. No bo karta do 10 jest tylko 10 takich na świecie z takim limitem. Więc mówię, no jak ktoś będzie bardzo chciał i zaproponuje dobrą sumę, to zapraszam w komentarzach na grupę. Oczywiście na grupę zapraszam, bo tam też trochę rzeczy się pojawia, czasami coś wstawiam. Więc wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. No i co? Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej karcie i może napiszcie, ile byście za nią dali. W sensie, ile, jakbyście mieli kupować, ile byście zaproponowali, jak wyceniacie tą kartę. Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, siemanko, dzięki i pamiętajcie o subku w górę, what the fuck. O subie, o łapce w górę, no i komentarzu, bo mówię, na kanale jak wyjdzie tylko jakaś seria premium z Kataru, będzie tego pełno. Będę starał się kupować boksy, otwierać całe boksy, a nie tylko breaki robić, więc trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, siemanko, cześć!